Witam was serdecznie <laughs> w zimę. Śniegu malutko, ale jednak. Aha. Malutko, ale jednak. Do karczka napadało. A dzisiaj tak dla odmiany z wami wypuszczę. Trzeba tutaj przejść, to przejdę i wypuszczę je. Jesteśmy, trzeba troszkę. Potem i idą. Szarańcza idzie. I już nagania trzeba. Dobra, niech one wychodzą, nie będę czekał, bo strata czasu, żeby one jeszcze, żeby na nich czekać, aż oni wyjdą sobie. No. Nawołać trzeba do jedzenia. No. Taś, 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 taś. A zaraz przyjdą. Garczki, zaraz pójdę po picie. Dam wam picie i no będzie taka przerwa sekunda i no będziemy opowiadać, co tam można dawać, a czego nie. Co poresztą u mnie dostają. Perliszka już tam chodzi. A coś śnieg już. Myślałem, że nie zobaczą śniegu. Jedzą śnieg, idę po wodę. Kury jedzą śnieg, ale ty parę zboże je. Dopiero mówiłem mamie, że śnieg zaczął padać, to nie chcą wychodzić. Ale wychodzą, bo muszą napić się, zjeść oczywiście. Takie, zawsze mają takie potrzeby kury. Mówię, że jeszcze w maju będzie padał, jak już młode będą łazić. Już nawet w kwietniu może. Realne, nie wiem kiedy kupimy, ale na pewno coś się tam kupi. Bardzo ładnie to. <laughs> No, śnieg już tak niepotrzebny trochę, no bo zaraz będziemy już siać. Pszenżyto, owies to już nie tak pod górę <laughs> jedzą kurę śnieg, no cieszą się. Chociaż nie chciały za bardzo wychodzić, bo to nie wszystkie wyszły, ile tutaj wyszło. Z pięć, już więcej trochę, no nie będę ten. Jedzą, o tam trochę siedzi. A teraz to nie przyłapek grzbieta, kurde to. Ciężko trochę dla was, ale jedzą, muszą zjeść, żeby jajka nosić potem. Ach, jak zwykle dostałem wczoraj zboże. Ten, tutaj bardzo fajnie ten. Już też już tak nie, nie za bardzo. Te drzewa oszaloniło. Tak trochę ładnie wzięło tym śniegiem, po, popruszyło. A nie jest tego śniegu jakoś za dużo, no bo tutaj patrzcie, te furki ile odgarnąłem. Malutko, ale każdy śnieg będzie przeszkadzał mi. Nawet jeśli by było centymetr, to i tak, chociaż to zajdzie sekundę. Jakby było teraz słońce, to bardzo szybciutko. Chodź ta. Cip, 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 cip. No, dzisiaj już piątek. Bardzo szybko ten tydzień zleciał, przynajmniej mi. Możecie dać znać, czy u was padał śnieg. W Świętokrzyskim padał. Trochę, bo trochę, ale padał. Ważne, że Padał. I tak trzeba będzie już robić jakieś rzeczy. Jutro. Może obornik bym wyrzucił. Coś tu nie wiem. Dziabią się, ale piją. O, tutaj też. Ale myślę, że jeśli będą koguty dwa, no to jak będą jeszcze do tych młode kury dla nich, to nie, to śnieg sobie. To już nie będzie takiego dziabania, chociaż ta hierarchia, mówię wam, że to bardzo ważna rzecz, no. Mówię, na razie to stara sobie przejmuje tą hierarchię całą, no i siedzi, no siedzi, no. Co ma robić, no, jak nie siedzieć, ale ona nie dziubie za bardzo. Te broilerki to dziubią bardzo akurat, ale idą. Niech idą, jedzą, potem przyjdę to może coś dostaną. A może ich na wybieg wypuścimy większy, zielony. Może i tam trochę jeszcze ponagrałem, chociaż nie wiem. To tam ich na ogródek może. Bo na ogródku jest trochę obornika, bo kiedyś wywalałem, no to może by sobie pogrzebali, by sobie, sobie zobaczyli. A może tak nagram. Dobra, już kończę, no bo idę do szkoły. Ja dla was to sekunda, jak mówiłem. Dla mnie to parę godzin. Tak więc do zobaczenia. No potem. Jak przyjdę już, zjem coś, no i tak, no to kończymy tutaj przy takiej siedzącej kurce. Zjem sobie śniegi. Także jak mówiłem, dzisiaj teraz porozmawiam sobie o zbożu. Możecie tutaj zobaczyć, przygotowałem im, no żeby wam pokazać, jakie zboże podaję. Przygotowałem do budy. Tu jest pszenica, doskonale widzicie ziarno pszenicy, tutaj ziarno owsa, tutaj ziarno pszenżyto, tutaj kukurydza, a tutaj pasza z kukurydzą. Ta, ta normalna pasza mielona, więc także tak zajmiemy się całym tym karmieniem tych kur. Wrócimy tutaj trochę, żeby nie, nie marudziły. Cip, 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 cip. Ale i tak zjedzą, będą chciały. No. Przygotowałem takie ładne, kolorystycznie, można powiedzieć, że jedzonko. I na początek, co tutaj, czego tutaj można zacząć? Ogólnie to jest zboże podawane codziennie, oprócz paszy. Pasza jest raz na jakiś czas podawana. Kukurydza również nie może Kukurydza również nie może być codziennie podawana. Widzicie, że... Dobra. Teraz paszę trochę tak podamy z ręki. Perliczko to... No nie zje z ręki, ale kura zje jak... O, szczypią. Szczypią. O, o, nie trafiają w ziarno. Szczypią. Bardziej to szczypie. O, o.
Ałaj, jeszcze pta, sio, siowy, łachudry. No ale jedzą wszystko zboże. Tutaj można po, po, pokazać im można. O, o, jak, o, jak. Te broilery to przyzwyczajone, bo one były za małego z ręki karmione. I tutaj jeszcze troszkę pszenżyta. Spróbują. Kurę, chata, chata, cip, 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 cip. Więc patrzcie, każdy składnik jak najbardziej ty tam. Perliczka nie, o jeszcze owiec nie był próbowany. O, owiec to, cip, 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 cip. A, a również znika. Więc widzicie, moje kury. Tak więc widzicie, że moja kura, moje kury zjedzą każde, o, zaczyna padać strasznie, więc trzeba się troszkę się schylę tak, o, że... A zaczyna padać jak na złość, ale nic wam nie zrobię, niestety, przepraszam za... O, więc pada. Ten telefon trzeba zasłonić, żeby nie, nie tak napada na niego, więc... Kurde no, fajna była wiosna, już wczoraj była możliwa do zauważenia wiosna, a dzisiaj co do zauważenia? Zima! Nie wiem, tutaj kurde pod dach się za bardzo nie schowam gdzie, no bo chlew, o Boże, padać zaczyna jak na złość, ale opowiem wam trochę, chociaż nie wiem czy opowiem. Kurde, pada jak na złość, ja nie mogę. Sypie. Kura, <laughs> kura to się schowa, tutaj jak się nie schowa, no. Tutaj jakby pod daszek sobie wejdzie, no. A co mogę powiedzieć, że to zboże jest bardzo dosyć ważne. No, to ja tu nasypę, bo to szkoda, żeby zboże przemokło. To potem jak najbardziej niezdatny do ten... Oj, tak sypnąłem, że jak nigdy sypnąłem. No dobra, wyjedzą. O, jutro jeszcze mogę wam tak szybciutko powiedzieć, że... A, trochę pod drzewo się. Chociaż to drzewo też liści nie ma. Ale widzi ta. Cip, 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 cip. No i dobra, nie idą, to niech nie idą. I tak ten telefon troszkę schowam, tak tam sobie. Nie będę patrzył, jeśli chodzi o to. Ale tak no. Jutro, jeśli chodzi o to, no to jeszcze tak, jeśli by kogoś interesowało, no to będę chciał zrobić trochę porządku z tym błotem na tamtym drugim wybiegu. Wróble chodzą, widzę. Wróble, sio. Wróble ciągle trzeba odganiać. I również jakiś ptak w takich stercie siedzi gdzieś tu. Chodzi jakiś taki malutki z żółtym dzióbkiem. No, słychać jak łupie.
Łupię tam w tą plandekę. To jest tak plandeka zostawiona, nie wiem na co nawet. Ale widzicie, tutaj łaził, wczoraj też łaził, przeszkadzał, śpiewał też. No niestety do długich to nie będzie należeć, ale no, z błotem na tamtym wybiegu będę przywiezę sobie troszkę piachu, rozłożę piach może nawet na tamtym wybiegu, więc jutro jeśli zobaczycie filmik, no to z piachem już na wybiegu może zobaczymy, jak to również będzie, no bo też nie wiadomo, błoto też trochę trzeba ogarnąć gdzieś, wyrzucić, nie wiem jeszcze gdzie, może gdzieś się błoto wyrzuci na pole może, na łąki nieużywane, albo gdzieś byle gdzie tak naprawdę. Tam gdzie nie będzie to błoto przeszkadzać, więc możecie, może zobaczycie jutro już. O, a się dziubią. A ja też nie nagram do dużo, ale no, zboże to jest zawsze podawane takie zboże, widzicie. Jedzą kury, smakuje im po prostu, więc takie zboże to jest podstawa po prostu, by zboże było w karmidle, w poi, nie w poidle, w poidle to woda tylko. Ale również zboże może się znaleźć w poidle, gdy jest blisko karmidła, więc jak najbardziej. No, sypie, widzicie, niestety przestało trochę. Ja wyszedłem. To znowu zaczęło sypać za karkiem, leci Holender. No, ale widzicie, już się nawet kury idą chować, to no, zboże jest takie potrzebne po prostu, no, do dalszego niesienia jajek po prostu. Jest bardzo również zdrowe jedzenie zboża dla kur, ponieważ no, gdyby jadły, jedli samą paszę, to nie wiem, czy by kury dobrze niosły jajka. Takie na fermach oczywiście, że niosą jajka, ale to też, no, nie powiem, co jest na fermach, no, tutaj ta woda, nie wiem, czy nie, nie ten, o, też widzicie, że całe poidła, całe garczki, znaczy się wody, wczoraj wypiwały, ale dzisiaj też nie mają jakby okazji pochodzić po dworku, no, no ale i widzieliście, dzisiaj późno strasznie je wypuściłem, ponieważ o szóstej jakoś. Trzeba było je wygnać z kurnika, żeby trochę zjadły. No, w kurniku nie ma co dawać, bo perliki szaleją, rozwalają wszystko jedzenie, szkoda tylko potem wyrzucać to albo na pole skiełkuje trochę. To nie, że skiełkuje. No ale no, jedzą, dziubią sobie to. I takie zboże, no. Jeszcze coś tam mogę wam powiedzieć, jak na przykład karmiłem, karmię i karmiłem pisklaki. Brojlery czerwone, bardzo dosyć, no, no opadało cały ten telefon. Brojlery czerwone dosyć dużo jadły tej pokrzywy siekanej. Dlaczego pokrzywa? Ponieważ jest najzdrowsze jakby dla ptaków. Rozwija to wszystkie te. Przynajmniej tak było mi mówione. Pamiętajcie, dosyć istotna rzecz.
Że pokrzywę trzeba dobrze posiekać, niestety. Zajmuje to dużo czasu. <laughs> Ja tam jeszcze mam trochę ułatwienie, bo ja mam taką wielką, wielki nóż, taką kosę już można powiedzieć w sumie. Jest taka dziura w desce, taki posęku takim. Wpycha się tą pokrzywę i się tnie na małe kawałki. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Jeśli rozumiecie, tam była po prostu taki duży sęk był, pokrzywę się wkłada i po prostu się tak sieka. Całe i to. Mniej czasu schodzi, ale również jeśli chodzi o sklakę, no to z trzy wiaderka krają tej pokrzywy. I zjadana była cała. Nie wybrzydzały. Pokrzywa bardzo dosyć dobra. Niestety, ale muszę skończyć to nagrywanie, ponieważ może jeszcze coś tam potem dogram. No, widzicie, jak sypie. Bardzo sypie, no. Z waszej perspektywy to tak mniej sypie u was. No. Możecie dać znać, no. Potem może jeszcze coś dogram, no bo strasznie sypie po prostu ten telefon cały jest obsypany, no i nie ma jak, więc może potem jeszcze coś dogram, jeśli nie, no to mogę się z wami teraz pożegnać w sumie. To do zobaczenia w następnym filmie, no i zobaczymy. Jeśli nie, to dogram jeszcze coś później, jeśli przestanie sypać mi. To do zobaczenia.